Trzeci odcinek z BYD Seal. Jeżdżę tym samochodem już od chyba 4 albo 5 dni i przejechałem już prawie 3000 km. Moje zużycie energii to około 20 kWh, 21 bym nawet powiedział. Niestety w tym samochodzie nie da się sprawdzić, ile mamy zużycia na danym odcinku. To jest bardzo duży minus tego samochodu, a dzisiaj chciałbym właśnie z wami porozmawiać o plusach i o minusach tego samochodu. To jest na całym odcinku 13 tysięcy kilometrów, natomiast jeżeli chcielibyśmy sobie sprawdzić ostatnie 50 km, to 26 przy dynamicznej jeździe. To jest wersja z napędem na tył, więc za dużej mocy tutaj nie mamy, ale jechałem autostradą i trochę sobie poprzyspieszałem. I teraz ładując się na Greenwayu 26 razy 2, 10, to daje nam 54 zł i 60 groszy za ładowanie na takiej ładowarce Greenwaya przy tej najwyższej taryfie przy abonamencie 80 zł miesięcznie, który płacę. Jestem pod dużymi emocjami, ale te emocje powoli już gasną, bo jeżdżę tym samochodem już, tak jak mówiłem, kilka dni, już dużo kilometrów przejechałem, ale to, co jest dla mnie najważniejsze i to, co jest jakby świadectwem tego, że to jest dobry samochód, to jest to, że po tych kilku dniach ja mam ochotę na więcej i to nie jest tak, że mi się ten samochód przestał podobać albo że już chcę wrócić z powrotem do Tesli. On daje mi tyle emocji, że z wielką chęcią go cały czas odkrywam. Mówiłem w ostatnim odcinku 1000 km challenge, że podejrzewam, że tutaj może być problem jak w Tesli Model 3. Zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Chodzi o to, że woda, która się zbiera tutaj w tym miejscu, bo tutaj ta klapa jest tak wyprofilowana, że tutaj zobaczcie, ile się zbiera tej wody. Przy otwarciu klapy spadnie na szybę i spadnie do środka. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo mam tam trochę sprzętu, ale no dobra, zaryzykujmy, zobaczcie. Na szczęście aktywna piana ma opóźniony zapłon, ale zobaczcie, to w zwolnionym tempie możemy zobaczyć, co się dzieje z taką wodą. I posiadacze wczesnych modeli Tesli Model 3 wiedzą, o co chodzi, znają ten problem. To sobie teraz tutaj ładnie spada. Swoją drogą tutaj mam właśnie hubu i przypominam wam o moim sklepie EVPARK.shop, gdzie możecie sobie nabyć takie różne zasilacze. Tu jest drugie hubu moje, tam jest jeszcze Juice Booster, więc takie rzeczy możecie sobie u mnie kupić. Ja umyję samochód. Oj, zobaczcie, co tutaj już się dzieje. Zaczyna ta piana tutaj nam przechodzić przez tą uszczelkę i to jest w zwolnionym tempie, że tak powiem, ale gdyby to było w pełnym tempie, to na bank tutaj by to wszystko powpadało do środka. Właśnie jestem ciekaw, czy ten sam problem ma BYD, czy BYD na przykład nauczyło się na błędach Tesli i tego nie zrobi. Umyję auto i zobaczymy, jak to będzie na czystym aucie. BYD nie ma tego problemu, bo tutaj ta woda dosyć mocno spływa, w sensie ona jakby nie utrzymuje się tutaj tak, jak myślałem, więc jak otworzę maskę, to no zatrzymują się na tej uszczelce, znaczy na tej zwalniają i na tej zatrzymują, także ja tu się przygotowałem, żeby nie zamoczyć sobie sprzętu, no niepotrzebnie.
Wciskamy gaz do dychy. Szału tutaj nie ma, bo samochód ma dosyć słabą moc, bo to jest wersja tylnonapędowa. No ale po chwili mamy już 120 na godzinę. To, co mi się podoba w BYD, to jest to w kontekście tej klapy bagażnika, że ja jestem niemalże przekonany, że gdyby była taka sytuacja, że faktycznie ta woda czy śnieg wpada do środka, to zgłoszę to do mojego kolegi, który pracuje w BYD, on to zgłosi dalej i BYD szybko coś z tym zrobi. W sensie chodzi mi o ten czas reakcji, jakby to są takie moje domniemania na podstawie tego, co słyszałem od osób pracujących w BYD, ale podobno tam jest też bardzo szybki czas działania w kontekście właśnie takich różnych poprawek. To jest pierwszy taki, powiedzmy, samochód BYD Seal, według mnie taki bardziej premium, taki, który może gdzieś tam zachęcić większą grupę osób do siebie. I uważam, że kolejna generacja tego samochodu będzie jeszcze lepsza. I to też znowu mogę porównać do trójki, do Tesli. Ja tak cały czas porównuję do Tesli, ale te marki są dla mnie jakby bardzo podobne, jeżeli chodzi o ich taki sposób podchodzenia, podejścia do elektromobilności. Więc jakby to jest też podobieństwo Tesli Model 3, która na początku miała mnóstwo wad. Naprawdę to był taki produkt, który był wpuszczony z wieloma wadami, jak zresztą Model S i pozostałe modele Tesli, który po prostu był na bieżąco usprawniany i cały czas tak naprawdę w czasie rzeczywistym Tesla pracowała nad tymi samochodami i wierzę, że w BYD będzie tak samo i że te wszystkie opinie użytkowników, że te wszystkie problemy zgłaszane przez różne sieci dealerskie i tak dalej, one będą rozwiązywane na bieżąco i ten samochód już jest dobry, tak jak jest. Na samym początku swojej drogi, swojej kariery, można powiedzieć, w samochodach elektrycznych, ale jestem ciekaw kolejnej generacji Seala, która będzie miała na przykład przede wszystkim wyższą moc ładowania, bo to jest dla mnie, to jest, myślę, taka rzecz, która powoduje, że ja dzisiaj tego samochodu nie kupię. Nawet z moim wspólnikiem Wojtkiem dzisiaj rozmawialiśmy, wczoraj rozmawialiśmy, kilka dni temu rozmawialiśmy o tym, czy by nie kupić sobie zamiast Tesli BYD jednego do firmy, do naszej firmy InGreen 360, gdzie też zapraszam Was po leasing i ubezpieczenia. I tak sobie stwierdziliśmy, że nie, że kupilibyśmy go, gdyby miał wyższą moc ładowania. I przede wszystkim poczekamy na kolejną wersję, która będzie na pewno miała wiele, wiele rzeczy poprawionych, bo tutaj jest wiele rzeczy do poprawy, chociażby system. Software tutaj to dla mnie jest może nie tragedia, ale jest bardzo słaby. Z obracania ekranu przykładowo w ogóle nie korzystam, bo ten ekran można sobie obracać pionowo i poziomo. Ja cały czas jeżdżę na poziomym, bo tylko na poziomym działa Apple CarPlay, na pionowym on nie działa. Więc ten pionowy ekran jest chyba tylko pod jakieś aplikacje różne. Jest to niewygodne, bo jest za wysoko po prostu i zasłania nam też dużą część szyby.
Więc jest tutaj dużo do poprawy. Pod kątem komfortu tutaj jest dla mnie bajka, bardziej software plus jakby zarządzanie energią, takie rzeczy jak na przykład rozłączanie ładowania, do tego jeszcze nie doszedłem, może gdzieś tam w ustawieniach to jest, no ale przede wszystkim moc ładowania i system. To są dwie największe wady, które w tym momencie mogę wskazać na BYD. Reszta jest ok. Przenosimy się do naszej siedziby InGreen 360, gdzie właśnie sprawdzamy samochód klienta, który wczoraj odebraliśmy z salonu Tesli. Przyjechał do nas na naszej lawecie, bo też takie usługi świadczymy, czyli jeżeli chcecie odebrać auto gotowe w 100%, czyli sprawdzone, naładowane, po detailingu, z nałożoną folią, z dodatkowymi akcesoriami, to też taką usługę możecie sobie u nas zamówić. Przy okazji samochód jest też finansowany u nas i jest też ubezpieczony. Pakiet Ergo Hestia dla elektryków dedykowany, więc też zapraszam do strony naszej ubezpieczyłem tesle.pl albo InGreen 360.
Tak jest.
Możecie sobie sprawdzić tam naszą ofertę, wyjątkową ofertę na ubezpieczenie. Ej, bo wy tak sobie tutaj gadacie, a my też byśmy chcieli poznać waszą opinię.
Tak, pierwszy raz widzę BYD i ogólne wrażenie bardzo fajnie, jest bardzo wygodnie. Uwielbiam Teslę, to mogę powiedzieć, że to jest bardzo dobra konkurencja.
Ale tak, bo jeździsz trójką prawie że na co dzień można powiedzieć.
No.
Jak z tyłu ci się tutaj lepiej niż w trójce bardziej podoba?
Tak, no. Wiesz, co jest wygodniej? Na pewno jest wygodniej. Siedzenia są, kurde, mięciutkie, są bardzo...
Mięciutkie, nie? Materiały w ogóle tutaj, nie? To też podkreślałem na filmie, na przykład tu jak sobie dotkniemy, no to jest po prostu bajka. Czy tutaj, o tutaj to w ogóle.
I myślę, że jak nawet trzy osoby tutaj wejdą, to będzie bardziej komfortowo niż w trójce. Tak mi się wydaje, nie wiem. Ale co jest fajne, Wojtek jest przede mną, Wojtek jest wysoki i ma fotel ustawiony pod siebie, a ja mam jeszcze bardzo dużo miejsca w kolanach, mam duże buty, które mają platformę i też na spokojnie mogę je tam jeszcze sobie wsunąć.
Ja właśnie nie mogłem, jakoś chyba masz tam, nie wiem.
A ja mam i tak but na platformie dużej, a i tak mogę troszeczkę sobie je delikatnie wsunąć i jest tak czy siak wygodnie.
Okej.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony wykonaniem tego samochodu, ceną i jeszcze raz powtórzę, że to będzie bardzo duży konkurent względem Tesli Model 3.
To jest Monika, w ogóle sytuacja jest dosyć zabawna, bo jak kilka dni temu nagrywałem film, to przedstawiłem wam Monikę jako nowego członka zespołu i wiesz, Monika, że mikrofon wtedy był włączony i to wszystko się nie nagrało.
Trochę dobrze.
<laughs> To wszystko się nie nagrało, więc jeszcze raz przedstawiam wam Monikę. Tutaj Wiki, Wojtka już znacie.
Cześć.
I oczywiście teraz Monika jako kolejna musisz wyrazić swoje zdanie na temat tego pojazdu.
Bardzo mi się podoba jakość wykonania tego samochodu. Fotele są bardzo fajne. Przepiękne przeszycia, taki bardzo dosyć oryginalny design. Bardzo mi się też podoba, no w ogóle wszystkie, całe wykończenie jest super.
Nie jest źle naprawdę za ten hajs i to, co tutaj, jak to wygląda w środku. Interfejs ekranu kojarzy mi się z Androidem, a nie lubię Androida, więc to jest dla mnie minus, ale poza tym to, jak to wszystko wygląda, to jest bardzo ładne tutaj.
No to jest akurat...
To jest bardzo trudne w ogóle w obsłudze, bo jakby no wiadomo, trzeba się zawsze przyzwyczaić, ale mamy tutaj jakieś różne aplikacje, mamy sklep. Ja generalnie z tego nie korzystałem, dlatego że mamy tutaj Apple CarPlay. O, tutaj mamy na przykład audiotekę, polecam w ogóle Ego to twój wróg właśnie, Ego to twój wróg, słucham właśnie takiej książki. Myślę, że wielu się przyda. No i zobaczcie, jak włączymy sobie nawigację, to mamy po prostu na cały ekran i to jest świetne, że rzadko spotykane, że tak duży Apple CarPlay mamy.
Wow, ale gdyby nie to, że to wszystko wygląda jak Android, byłoby 10 na 10. Jeśli chodzi o przód, daję teraz 9 na 10, więc i tak jest wysoko. Gdyby nie ten ekran, byłaby mocna dyszka.
I chciałbym jeszcze wam pokazać tutaj tą różnicę tak jeden do jednego. I Wojtek, mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz, bo już o tym dyskutujemy od kilku dni, ale zobaczcie na te mordki i powiedzcie, które wam się bardziej podoba.
Znaczy nie ukrywajmy, że my też jesteśmy już po jakby dogłębnej jeździe testowej BYD AWD i z napędem na tył i generalnie rzecz biorąc, no mi się ten samochód naprawdę zaczyna podobać.
Tak. Ja mam już przejechane tutaj prawie 3000 km BYD Sealu i dzisiaj nawet jak sobie jadłem śniadanie na Orlenie, <laughs> co może nie zabrzmi dobrze, to siedziałem sobie na ogródku i przyszedł pan i zaczął oglądać ten samochód. I właśnie ten samochód mam wrażenie, że bardziej zachwyca osoby z zewnątrz, bo Tesla już jest taka trochę oklepana, nie?
Oklepana.
No ludzie się przyzwyczaili do niej. Dla mnie to jest nadal świetny samochód, jeden z najlepszych na świecie, ale w dalszym ciągu, tak jak widzicie po moich materiałach, że ja tak trochę się biję między tym a tym, ale dzisiaj to jest dla mnie po prostu taką większą nowością i wizualnie też. No,
Szukamy generalnie odpowiednika Tesli, nie? Cały czas.
szukamy trochę, no.
I wydaje mi się, że po takich wstępnych testach i patrząc wizualnie, no to BYD uważam, że tutaj bardzo mocno depcze po piętach Tesli.
A w ogóle co BYD ma w zestawie, jakby w podstawie, bo to jest samochód, który jest bazowy, to nie jest żadna usportowiona wersja, to jest najsłabsza wersja z najgorszym przyspieszeniem, z baterią tą samą, bo wszystkie BYD Seal mają 82,5 kWh. I zobaczcie ten dyfuzor tutaj. Tutaj te żeberka to wygląda, jakbyśmy sobie, nie wiem, zrobili jakieś takie rozwiązanie aftermarketowe, albo sobie to jakoś tam stuningowali dodatkowo, a to jest w 100% podstawa i to wygląda naprawdę świetnie. To dodaje takiego charakteru. Tył mi się mniej podoba niż przód samochodu. Myślę, że tył trójki mi się bardziej podoba niż Seala. Za to z przodu jest bardziej agresywny i ten przód wygrywa. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, może zacznijmy od tego, tak jak wcześniej mówiłem, że tutaj ładujemy się z naszego hubu, czyli z urządzenia Green Cella, które możecie kupić u mnie w sklepie evpark.shop. Teraz w nowych trójeczkach już nie ma w zestawie zasilaczy. Od lipca Nie dostajecie zasilacza jednofazowego, bo do lipca do wszystkich zakupionych Tesli mieliście w zestawie dwa przewody. Przewód Type 2 oraz przewód jednofazowy. Type 2 to jest właśnie takie coś, czyli męskie, żeńskie wejście Type 2 do stosowania w różnych wallboxach, w słupkach takich wolnostojących. Generalnie jeżeli chcecie ładować się w domu, no to to wam za wiele nie zrobi. Natomiast jeżeli chcecie się ładować w domu, no to w tym momencie musicie się wyposażyć w jakieś urządzenie po prostu zewnętrzne. Możecie albo podczas zakupu konfiguracji samochodu kupić sobie zasilacz jednofazowy Tesli. On kosztuje około 900 zł, można to też sobie skonfigurować przy zakupie samochodu, tylko że znowu macie cały czas jednofazowe złącze do ładowania, czyli auto będzie się ładowało około 24 godziny w przypadku long range'a, tak jak ten. Natomiast możecie sobie kupić u mnie w sklepie albo hubu, które z gniazdka siłowego naładuje wam Teslę w 8 godzin, albo kupić sobie takiego Juice Boostera, który ma wymienne końcówki. I teraz tutaj ładujemy się z gniazdka jednofazowego z mocą 3 kW. No, bo szybciej po prostu nie potrzeba, bo auto i tak tutaj sobie jeszcze będzie czekało chwilę. Ale w każdej chwili możemy sobie zmienić końcówkę na gniazdo siłowe lub Type 2, czyli tym rozwiązaniem Juice Boosterem tak naprawdę zastępujemy sobie hubu przykładowo, zastępujemy sobie ten przewód Type 2, bo mamy tutaj końcówkę i zastępujemy zasilacz jednofazowy, więc taką jedną skrzyneczką mamy trzy możliwości ładowania, plus możemy sobie to rozbudowywać. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam i tutaj podkreślam, że od lipca tych zasilaczy w Tesli nie ma. Zwróćcie uwagę jeszcze na tą uszczelkę, o której mówiłem wcześniej. To jest to, co pokazywałem wam w BYD, że na początku porównywałem do Tesli, że na początku w Tesli tej uszczelki nie było i woda spływała do środka. No w BYD dzisiaj jakoś to zadziałało i ta woda nie spłynęła, dlatego że podejrzewam, że tu jest po prostu dobrze wyprofilowana ta klapa. No ale nadal mam wielki dylemat <laughs> i nadal się zastanawiamy, co by sobie tutaj do firmy takiego sprawić, dokupić.
Dokupić.
No ale myślę, że jednak bym poszedł w BYD, bo powtarzam się po raz tysięczny, ale dla mnie BYD ma dużą przyszłość.
To prawda i no, generalnie mi na przykład przeszkadza moc ładowania na ten moment jeszcze.
A wiesz, że nawet to powiedziałem jako jedna z dwóch największych wad w tym samochodzie, dlaczego teraz go nie kupimy? A zgadnij, jaka była druga wada.
Tak. System pewnie, bo rozmawialiśmy też o tym.
Dokładnie, widzicie? <laughs> Dlatego jesteś moim wspólnikiem. <laughs> Się rozumiemy bez słów.
Dokładnie.
To są dwie rzeczy, które w tym momencie dyskwalifikują BYD.
Tak.